Rok tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty. Umiera król Węgier Maciej Korwin, a tron staje się nagrodą w europejskiej grze o władzę. Polski królewicz Jan Olbracht ma szansę, jakiej nie miał żaden Jagiellon przed nim: zdobyć koronę świętego Stefana i stworzyć potężny blok Polska, Czechy, Węgry. Siódmego czerwca na polach Rakos węgierska szlachta obwołuje Olbrachta królem. Krzyczą Vivat Janos i przez chwilę wydaje się, że historia zmierza w stronę jagiellońskiego imperium. Ale za kulisami działa ktoś silniejszy niż wojsko. Magnateria węgierska, wspierana przez wpływową wdowę po Korwinie, Beatrycze Neapolitańską. Wybiera jego brata, Władysława Jagiellończyka. Nie chcą ambitnego, silnego króla. Chcą takiego, który wszystko podpisze. Zaczyna się bratobójczy konflikt. Olbracht zdobywa miasta, walczy, ale w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym pierwszym roku musi podpisać pokój i zrzec się tronu Węgier. A Władysław kilka miesięcy później podpisuje układ z Habsburgami, oddając im prawa do dziedziczenia Węgier i Czech. Jednym podpisem niszczy marzenie ojca i otwiera Habsburgom drogę do potęgi na stulecia. To była zdrada cicha, polityczna, ale zmieniła całą Europę. Dziękuję za subskrypcję, komentowanie, obserwuj Historie Zhakowane i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć.